Siema, ja jestem Trzeci i witam was już w czwartym odcinku na moim kanale z serii dziesięć pytań do. Jeśli nie widzieliście poprzednich trzech filmów, w których wystąpił Tori, Kremol oraz Nojek, to bardzo serdecznie polecam wam je obejrzeć. No a w dzisiejszym filmie wystąpi Damian, no i dzisiaj on będzie właśnie odpowiadał na moje dziesięć pytań. Generalnie szybko wyjaśnię, na czym ta seria polega, a więc seria ta polega na tym, że zapraszam jednego z youtuberów nagrywających Brawl Stars na nagranie odcinka i zadaję im dziesięć naprawdę ciekawych pytań. Dzisiejszym gościem oczywiście jest Damian, no i to on właśnie będzie na te moje pytania odpowiadał. No ale oczywiście zanim jeszcze usłyszycie Damiana, no to zapraszam również na jego kanał, ponieważ nagrywa on tam mega ciekawe filmy o Brawl Stars, no i link do jego kanału znajdziecie oczywiście w pierwszej linijce opisu. Ale oczywiście jeszcze zanim przejdziemy do Damiana, zanim on będzie odpowiadał na moje pytania, no to słuchajcie, jeśli jesteście nowi, nowi na moim kanale, to zostawcie subskrypcję, najlepiej raz z dzwoneczkiem, abyście otrzymywali powiadomienia o moich filmach, no i między innymi powiadomienia o filmach, jeśli pojawi się kolejny właśnie film z tej serii. No i zostawcie oczywiście łapkę w górę pod tym filmem, będzie naprawdę bardzo, bardzo miło. Oraz jeśli tę łapkę w górę wbijecie dużo, no to postaram się zaprosić właśnie kolejnego gościa do tej serii, więc myślę, że naprawdę warto zostawić tę łapkę w górę. Zapraszam również do opisu tego filmu, ponieważ tam znajdziecie moje wszystkie social media, więc jeśli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam. No a ja już nie przedłużam i lecimy do Damiana.
Siema, tutaj Damian bez kamerki. Trzeci ty mnie tutaj poprosił, żeby odpowiedzieć na kilka pytań. Jestem dzisiaj bez kamerki, bo powiem wam szczerze, że mam jakieś chyba małe uczulenie, mnie strasznie wysypało na twarzy. No dobra, już mniejsza, ale jak teraz nie nagram tego trzeciego ty, to mi będzie dalej spał i nie będę mógł zasnąć, także trzeba nagrać mu szybką odpowiedź na te pytanka.
Jaka była twoja reakcja na otrzymanie kodu twórcy?
A to jest na kanale, wszystko ładnie tam pokazałem i jaka była moja reakcja, w sumie nawet z Gracusiem. Także polecam sobie zajrzeć na ten film. Eee, tam chyba jest tytuł Spełniłem moje największe marzenie w Brawl Stars czy coś takiego.
Z którym youtuberem lub youtuberką nagrywało ci się najlepiej?
Ze SmileXem się spoko nagrywało i dlatego w sumie też z nim sporo filmów nagrałem. Z Yoshim bardzo też lubię filmy nagrywać. Z Kifim dużo nagrywałem filmów, kiedyś też bardzo fajnie się nagrywało. No a myślę, że generalnie z każdym zazwyczaj przyjemnie się nagrywało. Nie wiem, nie wiem czy kojarzę nawet już tak troszeczkę odpowiadając na inne pytanie, nie wiem czy kojarzę w ogóle osobę, z którą mi się źle nagrywało. No ostatni odcinek do Szymka Minecraft był mega ciężki, bo... ale dobra, nieważne. <laughs> Ale też spoko było całkiem.
Czy twój brat założy kiedyś swój kanał?
E, nie wiem. W sensie, jak ktoś śledzi kanał na bieżąco, to może się czegoś spodziewać, a no to nie jest pytanie do mnie, nie?
Czy twój brat pokaże kiedyś znowu swoją twarz w internecie?
To też nie jest pytanie do mnie. To w sumie bardziej od niego będzie zależeć, jak, czy jak będzie większy, to będzie chciał. Także no, wiecie, też, no nie, no to będzie zależeć w sumie tylko od niego, nie? Jak będzie już większy i czy będzie chciał coś działać na YouTubie, czy, czy gdzieś w ogóle w, w sferze e, publicznej internetu, no to jeżeli będzie chciał, to, to tak zrobi, nie?
Ile czasu dziennie poświęcasz na YouTube'a?
No zależy, w sensie jakbym miał wejść w statystyki na YouTubie i sprawdzić, no to pewnie byłoby to <laughs> trzy cztery godzinki, coś takiego.
Um, jeżeli chodzi ci o przeglądanie samego YouTube'a, no tak to pytanie wygląda, więc no raczej tak. <laughs>
Czy nagrasz jeszcze kiedyś jakąś piosenkę?
Tak, i w sensie jest pewna piosenka, która już dosyć długo czeka na swoją publikację, bo musi być taki fajny klipek, taki mm, i no, jeszcze muszę ją troszeczkę dopracować.
Jeśli byś musiał, to z kim zawalczyłbyś na Fame M M A?
Aktualnie z nikim.
Co nagrywałbyś na YouTube'a, gdyby nie Brawl Stars?
No nie wiem, pewnie coś innego, w sensie ja wcześniej nagrywałem, na początku w ogóle chciałem nagrywać fifkę na kanał, e, potem jakoś podłapałem hype totalnie na C S G O na moim kanale, zrobił się mega hype na to, na tym się tak naprawdę wybiłem. I potem jakoś automatycznie to, to przeszło na ten Brawl Stars, nie? Więc myślę, że w przyszłości też pewnie coś jeszcze będzie się działo na tym kanale nowego, no bo nie ukrywajmy, cały czas się wszystko zmienia, świat idzie do przodu, wiecie jak jest.
Czy uważasz, że dobrze grasz w Brawl Stars?
No to <laughs> śmieszne pytanie. Eee, <laughs> no ja tam w Brawl Stars sobie gram tak for fun, nie wiem, ja nie mam jakiegoś mega ciśnienia na to, żeby wbijać jakieś pucharki, czy, czy właśnie jakąś potężną rangę. To znaczy od czasu jak się pojawiła właśnie Liga Mocy, to powiem szczerze, dużo chętniej mi się gra te takie pseudo-rankedy właśnie <laughs> w tej Lidze Mocy i no tam jakiegoś sobie goldzika dobiłem, więc może będę coś tam wyżej kiedyś dobijał, czy uważam, że gram dobrze, no to uważam po prostu, że jest dużo lepszych ode mnie graczy, ale tam jakiś poziom reprezentuję na tych postaciach, które, <laughs> które dobrze znam.
Czy kiedykolwiek myślałeś o tym, żeby przestać nagrywać na YouTube'a?
No, myślałem pewnie jak każdy youtuber, który dosyć długo nagrywa, bo ja mam tutaj kanał założony od dwa tysiące trzynastego roku, niedługo będzie dziesięć lat. No i pojawiały się takie różne myśli w różnych momentach, tam czasem też widzowie mogli zaobserwować, że na przykład przez miesiąc się film nie pojawiał, czy też przez półtora miesiąca. Tak.
Okej, a więc to już wszystkie pytania w dzisiejszym odcinku, a więc mega, mega dziękuję Damianowi za, za przyjęcie zaproszenia do nagrania tego odcinka. No i słuchajcie, zostawcie oczywiście łapkę w górę pod tym filmem, jeśli chcecie, em, abym zaprosił kolejnego gościa do tej serii. No i polecam oczywiście również subskrybować mój kanał najpierw wraz z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco z filmami na moim kanale. No i ja już się z wami żegnam i lecimy teraz jeszcze do Damiana.
No i to chyba byłoby na tyle, także dziękuję za zaproszenie i pozdrawiam wszystkich serdecznie.